Dzień dobry, cześć! <laughs> Witam Was bardzo serdecznie w moim następnym wideo. Mam nadzieję, że czujecie się dobrze, że się wyspaliście. Ja się osobiście bardzo wyspałam tej nocy, także czuję się bardzo dobrze, mam pełno energii. No i w związku z tym jedziemy do Roermond. Co prawda nie jedziemy do Roermond, żeby spożytkować naszą energię, ale kupić buty Danielowi. Tak więc będziemy szukać butów sportowych, butów chyba na halę, do grania w piłkę. Chyba. <laughs> Coś takiego. Szczerze, on sobie będzie szukał tych butów, no a ja, wiecie, no będę sobie chodzić po swoich ulubionych sklepach. No ale mam nadzieję, że będzie fajnie, ponieważ jest też bardzo piękna pogoda, jak widzicie w oknie. O, jest, no wyszło tak genialne słońce dzisiaj. Myślę, że w Roermond będzie przepięknie. Myślę, że w outlecie też będzie ładnie. Może już są jakieś dekoracje troszkę świąteczne. Widziałam ostatnio, że chyba jest diabelski młyn, więc mam nadzieję, że uda nam się przejechać diabelskim młynem. Może się nie będę bać. Mam nadzieję. Pewnie zjemy trochę churrosów, pewnie pójdziemy do Starbucka. Ale jak? W Roermond to jest punkt obowiązkowy. Tak więc zobaczymy. No ja się już ubrałam, zjedliśmy już śniadanie. Tak więc za chwilkę się zbieramy i jedziemy właśnie do Roermond. Do Roermond zawitały już święta, przynajmniej do outletu przyjechaliśmy. A tutaj o, choinki, wieńce, dziadki do orzechów, no nie Daniel, a tam proszę duży renifer, jest i diabelski młyn, zaraz tam pójdziemy. O proszę, jest i renifer z saniami. Jak super! Pięknie.
Co mam coś powiedzieć? Kupujemy z Walek Szunem, tak, buty na halę.
Nie.
Szukamy. Podobają mi się te, a Dorotka mówi, żebym kupił te. Ale chyba raczej kupimy sobie te.
No mi tutaj się jedyne co to cena nie podoba. Tutaj cena jest bardziej akceptowalna. <laughs>
No szukamy rozmiaru
No 43, nie? Albo 44.
3, tak. Gdzie tu jest rozmiar?
O, jesteś? No chciałam cyknąć się kubeczkiem, ty nie zaczaiłeś. <laughs> Jest przeuroczy, ma takie urocze uszka jak ty.
Proszę bardzo. Jeszcze.
Wróciliśmy z Danielem z Roermond. Jest już jakoś po godzinie 15. No muszę powiedzieć, że jestem taka głodna. Zrobiłam sobie krem z dyni. Taki kokosowy krem z dyni z kurczakiem. W oryginalnym przepisie on jest z brokułem, ale ja bardziej jakoś mam ochotę na kurczaka, więc zrobiłam sobie, szczególnie po tych churrosach. Zjedliśmy churrosy, wypiliśmy sobie Starbucka, już są, widziałam zimowe Starbucki. Ja wzięłam sobie jakiś gingerbread latte, bodajże, bardzo dobre to było, już nie ma już pumpkin spice latte. Poszliśmy na diabelski młyn, było bardzo fajnie. Muszę powiedzieć, że ten diabelski młyn w Roermond to jest naprawdę fajny, bo on wychodzi 6 euro, a tam jest chyba 5 razy chyba się okrążaliśmy tak dookoła. Tak więc było super, on jest bardzo wysoki, pięknie widać outlet cały, pięknie widać Roermond. No ja zawsze lubię o tej porze właśnie tam się przejechać na ten diabelski młyn, chociaż pierwszy raz byłam tak naprawdę na nim rok temu, się odważyłam. No bo no ja się boję wysokości i dla mnie to jest takie no dość straszne. Szczególnie jak tam trzęsie albo wieje, no to już całkiem odpadam. Ale jakoś tam pomimo trochę pisków, to było naprawdę bardzo fajnie, jestem taka zadowolona, bardzo się fajnie bawiłam. Sporo sobie pochodziliśmy, dużo świątecznych dekoracji.
Już widzę właśnie święta w outlecie i nie tylko. Przeszliśmy się chwilę do Roermond, ale nie chcieliśmy tam za bardzo chodzić, bo tam jest teraz duży targ w sobotę, więc no nie za bardzo nam się chciało. Ale tak leciutko tylko przeszliśmy się ulicami, więc już też widzieliśmy świąteczne dekoracje. Co prawda choinki w centrum jeszcze nie ma, nie widzieliśmy przynajmniej, ale pewnie niedługo będzie. No w Roermond było już kilka malutkich i choinek, i jakiś girland, no wszędzie po prostu kolorowo, pięknie, bombkowo. No także bardzo, bardzo fajnie nam się wypad udał. Trochę długo, długo było, myśleliśmy, że jednak troszkę szybciej się tam obejdziemy, tym bardziej, że tak naprawdę chcieliśmy tylko buty, nie mieliśmy jakichś takich zakupowych potrzeb, pojechaliśmy tylko po te buty Daniela, bo on chce jutro iść grać, także potrzebował tych butów na halę, on nie ma, ma same, jak to się nazywają, korki. Tak więc buty kupiliśmy, no oprócz tego kupiliśmy w sumie jeszcze kilka fajnych rzeczy, także no ja trochę sobie poszalałam też, a co? <laughs> Też mi się coś od życia należy. No ale nic, no było bardzo fajnie, miło spędziliśmy ten dzień, no nie dzień, poranek, pół dnia, ponieważ no jeszcze nam trochę tego dnia zostało. No ale dobra, ja się biorę teraz za mój krem, bo jestem tak strasznie głodna. Te churrosy to już były nad ranem i no już tyle godzin to zgłodniałam trochę. Tak więc będę sobie jadła. Ciekawe, jak właśnie wyszedł ten krem. Myślę, że dobry, ja bardzo lubię kokos. Teraz sobie spróbuję. A co? Taki fajniutki, zobaczcie. Pyszny. Naprawdę pyszny. To ja się biorę za jedzenie. Tak więc smacznego dla mnie. Zjadłam zupę. Była przepyszna. Że <laughs> polecam bardzo spróbować. Jeśli ktoś lubi właśnie dyniową, krem z dyni i lubi kokosa, to naprawdę jest to bardzo fajna opcja jesienią. A ja przyszłam na górę poprzymierzać sobie rzeczy właśnie, które kupiłam. Szczerze to chciałabym sobie poćwiczyć, no ale po jedzeniu to od razu to tak trochę nie bardzo, dlatego przyszłam sobie poprzymierzać ciuchy i pomyślałam, że Wam pokażę, co kupiłam. Powiem szczerze, w outlecie nie za bardzo byłam nastawiona na zakupy. Poszłam sobie do Agów, bo chciałam zobaczyć, czy mają może jakieś fajne promocje na takie klasyczne, takie niskie, z taką niską choleweczką Agi, ale no niestety nic nie mieli, mieli takie, jakie ja kiedyś gdzieś kupywałam, z kokardkami z tyłu, jakieś takie czarne, tak, no nie za bardzo mi to pasowało, więc nic nie kupiłam. Kupiłam tylko <laughs> leginsy w Pumie.
To też Wam pokażę. Ale powiem szczerze, wyszliśmy sobie później z outletu, poszliśmy sobie właśnie do Roermond, do centrum, no i zaszliśmy sobie do H&M-u. Chciałam zajść do H&M-u, ponieważ w Roermond on jest większy niż w Venlo, więc trochę więcej jest tam rzeczy, można trochę coś więcej znaleźć, bo w Venlo on jest taki dość mały w porównaniu do Roermond, tam jednak jest zdecydowanie większy. Chciałam zajść, ponieważ szczerze szukałam sweterka. Bardzo chciałam sobie kupić sweterek. Jakoś nie wiem, zawsze tak wolałam bluzy, a ostatni czas jednak zdecydowanie wolę sweterki, jest mi w nich jakoś tak cieplej. No nie wiem, chciałam pójść do H&M-u zobaczyć i właśnie kupiłam sobie sweterek. Znalazłam jeden taki fajny, właśnie mam go na sobie. Tak się prezentuje. Tutaj z taką troszeczkę jakby golfikiem leciutkim. On jest w takim kolorze szarości, już jest trochę tak ciemno, żeby może tak pokazać ładnie kolor. Ja sobie tutaj lampę przyniosłam, <laughs> żeby było jaśniej, ale zobaczcie, on jest z tyłu troszeczkę dłuższy, tutaj z przodu jest troszeczkę krótszy, ale bardzo ładnie wygląda. Mi się naprawdę bardzo podoba. Jest taki milusi. Bardzo fajny. Uważam, że bardzo ładnie w nim wygląda. Mierzyłam jeszcze taki kolor lekko brązowy, taki karmelowy, coś takiego, ale jakoś miałam wrażenie, że się bardzo zlewam w tym kolorze. Nie wiem, tak stanęłam w nim i tak miałam wrażenie, że tak jakby jestem jednym swetrem. Bardzo mi się nie podobało to, więc zdecydowałam się właśnie na taki szarawy. Także wydaje mi się, że to bardzo fajny sweterek. I teraz na jesień też bardzo fajnie się sprawdzi do spodni, do płaszczyka, do kurteczki. No jest taki cieplusi, no piękny. Następną rzeczą, jaką kupiłam, to są te spodnie. Ja ciągle chodzę w jeansach, a miałam ochotę sobie kupić takie właśnie spodnie materiałowe, takie a la chino, coś takiego. Takie no z wysokim stanem, one są chyba medium albo troszkę większe. Tutaj takie do kostek, ale są bardzo fajne, bardzo mi się podobają. One mają taką leciutką kratkę. O, bo one nie są całkiem czarne. Tutaj się wydają całkiem czarne, ale one nie są. One też są takie troszeczkę jakby szarawe, coś takiego. Ale zobaczcie, jak ładnie leżą. Tak mi się podobały, jak je założyłam. Strasznie. Super są. I zobaczcie, jak fajnie pasują do tego sweterka. O. No właśnie, to dwie pierwsze rzeczy, które kupiłam.
Tutaj teraz założyłam golf, jasny golf. Też bardzo mi się spodobały te golfiki w H&M-ie. Wzięłam sobie taki jasny, taki zwykły, fajny. On nie jest za gruby, także nie jest jakiś może super, super ciepły, ale zobaczcie, jak ładnie też leży. No z tymi spodenkami <laughs> oczywiście, w sklepie też mierzyłam wszystko w nich, ale bardzo ładnie leży. To jest rozmiar M, ja się troszkę zastanawiałam też nad S, ale jakoś tak stwierdziłam, że no jesień, zima to jest okres, gdzie też zakłada się jakąś tam koszulkę z dłuższym rękawem, jednak pod sweterek czy pod golf, więc lepsza będzie M-ka. Także tak się prezentuje. Bardzo ładny kolorek ma. O, on jest taki karmelowy, troszeczkę coś takiego, ale taki wyblakły. Także taki też troszkę w szarość. Bardzo mi się szczerze podoba. No właśnie, tak mi się spodobał ten golf, że sobie wzięłam też w kolorze czarnym. No super, elegancja pierwsza klasa. Mi się bardzo podoba. O, może tak będzie lepiej widać. Jest śliczny. Powiem wam szczerze, był jeszcze w takim szarym kolorze, ale szary mi się nie za bardzo podobał. I był jeszcze biały. No ale biały, no to wiadomo, to tak... No nie wiem, dla mnie to tak akurat średnio. Ale ten czarny wygląda też super. O, naprawdę. No i oczywiście z tymi spodenkami. Także śliczny jest. A w tej sekcji Basic rzuciła mi się w oczy taka oto bluza. Ona jest tutaj z zamkiem, tutaj sobie można zapiąć. No i ona jest krótka, ona jest, to nie jest taki standardowy rozmiar, tylko właśnie taka crop, ale bardzo fajna, bardzo fajny też ma kolorek, bardzo mi się też podoba, jak leży. Może tak się trochę obrócę. No tutaj oczywiście spodnie dalej, bo <laughs> nie ma sensu ich zmieniać, ale bardzo fajnie wygląda. Także będę sobie w niej biegać po domu. A w sekcji Last Chance, proszę bardzo, wyhaczyłam takie fajne spodenki. To są takie, nie wiem, taki cienki dres. One mają tutaj kokardkę. No, są takie medium, ale są świetne na piżamkę. Będą bardzo fajne na noc. Super wyglądają te kropeczki na tym czarnym materiale. No fajne bardzo są. O, i one kosztowały całe 5 euro. No, a w Pumie wyhaczyłam takie fajne leginsy. Zobaczcie, jaki kolorek. Jest przecudowny. To są takie z wysokim stanem. Bardzo fajne. To jest rozmiar M. Tutaj mają troszeczkę taką siateczkę. One są takie 3/4. No, ja tam powinnam trochę wyżej wziąć. Ale są bardzo fajne. Tak mi się ten kolorek podobał. Mówię, muszę.
Świetne są. Bardzo ładnie leżą. Naprawdę. Myślę, że będzie mi się bardzo dobrze w nich ćwiczyć. Ale wiecie co? Co tam te wszystkie leginsy, sweterki, zakupy? Kiedy Daniel sprezentował mi to. Czy to nie jest najbardziej urocza rzecz, jaką dzisiaj widzicie? Powiedzcie mi. Spójrzcie na te uszka. Te uszka odstają. Zobaczcie. Spójrzcie na te łapki na dole. Jak one pięknie wyglądają. I spójrzcie na te łapki przednie u góry. One trzymają kubeczek jeszcze ze Starbucksa. I ten uroczy nosek. No czyż to nie jest najbardziej uroczy po prostu kubeczek, jak kiedykolwiek widzieliście? No dla mnie jest. Kupiliśmy z Danielem churrosy. Ja na dworze siadłam z tymi churrosami, żeby je oczywiście jeść. On poszedł do Starbucka kupić nam kawę. I w pewnym momencie po prostu mnie woła. No, wystawia nos zza drzwi i mnie woła i daje mi jakąś siatkę, mówi, masz, trzymaj. No mówię, no dobra, ale co, kawę ci w tym dają? No w siatce po co? Przecież nie dają kawy w siatce. No on mówi, no masz, trzymaj i ja muszę iść po kawę. Taka no, skonfundowana, nie wiem, o co chodzi. No biorę tą siateczkę, tą reklamóweczkę z tego Starbucka i otwieram, patrzę, a tam po prostu ten jegomość na mnie patrzy. No, byłam no, taka zaskoczona. <laughs> Naprawdę, ale to jest takie urocze. No, śliczny prezent mi dzisiaj Daniel sprezentował. Naprawdę, no jest przeuroczy ten kubeczek. Także widzicie, co tam leginsy, co tam zakupy. Ten kubeczek cieszy najbardziej. Zbieram się, żeby ćwiczyć, ale chciałabym przetestować kilka przepisów z dynią, konkretnie z pire z dyni. No, żeby zrobić pire z dyni, no to tą dynię trzeba upiec. Tak więc zaraz będę walczyć. Piekarnik sobie nastawię. Nastawię sobie piekarnik. No. Znalazłam kilka fajnych przepisów właśnie z dynią. Tylko że głównie w tych przepisach to jest pire z dyni. I muszę się trochę pomęczyć.
Ale ten dzień szybko zleciał. Jest już jakoś po 20. My byliśmy chwilę temu na mieście, poszliśmy do bankomatu, bo Daniel potrzebował pieniędzy na jutrzejszą halę, jakichś tam drobnych, ale nie mieliśmy, więc musiał pójść sobie wypłacić i rozmienić. Ja wróciłam, wróciliśmy. No ja zrobiłam sobie jedzenie znowu. I herbatkę w moim nowym kubeczku. <laughs> Wygląda ślicznie. Co tam? Poćwiczyłam sobie. No właśnie jestem strasznie głodna. Cały dzień jakoś dzisiaj taki trochę w biegu. Nie wiem, na nic nie mam czasu. Nie mam czasu, żeby spokojnie jakoś zjeść, tylko ciągle coś. No ale nie jest źle, jest fajnie. No a co? Ja zjem, pójdę się wykąpać. No i czeka mnie jeszcze przeprawa z blenderem, aby zrobić to puree z dyni. No mam nadzieję, że podołam, bo to robienie tego puree to nie jest taka wcale prosta <laughs> sprawa. Strasznie trzeba się tym blenderem omachać. Ale mam jeszcze trochę siły, więc mam nadzieję, że to pójdzie. No i chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za bardzo miłe przyjęcie mojego pierwszego vloga. <laughs> Bardzo dziękuję za wszystkie miłe komentarze, jakie dostałam na Facebooku, na Instagramie. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, wszystkie lajki. Mam nadzieję, że to wideo też się będzie podobać, że bardzo miło Wam się oglądało. No i dziękuję Wam jeszcze raz za wszystko. No i życzę miłej nocy. Do zobaczenia w następnym wideo. Pa, pa! <laughs>